Czy osoba duchowa, która zajmuje się duchowością, transformacją, powinna być bogata? Albo czy osoba bogata, bardzo bogata, powinna i czy może być w pełni osobą duchową, zajmująca się duchowością? I ja oczywiście na to pytanie, czy na te pytania bardzo długo szukałem odpowiedzi, nie tylko ja, ale też moi klienci, studenci, znajomi. Często zadawali mi te pytania, nie wszyscy oczywiście, ale część osób kwestionuje to, podświadomie kwestionuje to, no jak osoba, która zajmuje się duchowością, pomaga, wspiera innych, inspiruje innych do zmian, czemu ona musi być bogata? Dlaczego ma być bogata? I ja odpowiedź odnalazłem na te pytania w nauce kabalistycznej, gdzie w przepiękny sposób zostało to przedstawione, a mianowicie tak, że dusza jest wieczna, dusza jest nielimitowana, dusza posiada wszystko. Zgadza się? I co do tego nie ma żadnej wątpliwości, jest perfekcyjna. Ta dusza, która otrzymała już wszystko od inteligentnej energii, chce podzielić się tym, co już posiada. Chce odzwierciedlić swój potencjał. I po to powstało naczynie duchowe, w którym jest dusza, jest podświadomość, jest świadomość. Ale jeśli to naczynie duchowe nie jest gotowe, no to oczywiście dusza nie może się dzielić tym, co otrzymała od inteligentnej energii, albo jeśli wolisz, od Stwórcy. Wszystko zależy od tego naczynia duchowego, od nas. Czy chcemy się zmienić, czy jesteśmy gotowi na to, żeby przyjąć to bogactwo, które już dusza raz otrzymała. A więc ponieważ dusza otrzymała to bogactwo, bo jest perfekcyjna, to tym bogactwem chce się podzielić z naczyniem duchowym. Chce, żeby to naczynie duchowe wiedziało, jak to jest. Cieszyło się tym, co dusza też posiada. I oczywiście, jeśli mówimy o bogactwie, nie chodzi tylko o to, ile mamy pieniędzy na koncie, ale o to, jakie mamy relacje z rodziną, jakie mamy relacje z partnerem, jakie mamy relacje z sąsiadem, z innymi ludźmi. To wszystko jest oczywiście ważne. To, czy nasze problemy się bardziej albo mniej rozwiązują, to, czy jesteśmy szczęśliwi, to, czy jesteśmy spełnieni w życiu. To jest oczywiście to, co daje nam szczęście. To jest tym bogactwem i to bogactwo posiada dusza. A więc ja osobiście nie wyobrażam sobie, żeby osoba, która pracuje nad rozwojem własnej świadomości, nie była bogata. Pod każdym względem. Jeżeli nie jest to gdzieś jeszcze jest kontradyktoryczne pragnienie, które sabotażuje to bogactwo, a dusza wtedy musi powiedzieć: nie jesteś jeszcze na to gotów, nie mogę przekazać ci tego, choć bardzo tego pragnę. A więc nie możemy zamanifestować tych rzeczy, na których nam zależy. I teraz w naszym życiu przecież jest obszar, przez który nie przepływa ta energia tak, jakbyśmy tego sobie życzyli, tak jakbyśmy tego zapragnęli. Jest sytuacja jedna, druga czy trzecia okoliczność, w którym nie rozwiązuje się problem, nie rozwiązują się te problemy. A pragniemy tego, pragniemy zmienić to albo osiągnąć coś, na czym nam zależy. Więc oczywiście robimy to, co w naszej mocy, ale to nie działa. Pytanie dlaczego? Zawsze chodzi o to, ile nasza dusza jest i pragnie nam przekazać, a ile to ciało, albo jeśli wolisz naczynie duchowe, nie jest w stanie przyjąć. Zawsze chodzi o to samo. Czyli zawsze jest w tym starym naczyniu stara tożsamość, jeśli wolisz, która nie chce być przetransformowana, czyli nie chce powiększyć tego naczynia, które z jednej strony chce otrzymać, ale jednocześnie mówi, że nie zasługuje na to. Więc wyobraźmy sobie taką sytuację, że jest osoba, która widzi swój sukces w przyszłości. Widzi ten sukces, ale nie widzi w tym przyszłym sukcesie, nie czuje energii osoby, z którą na przykład teraz pracuje, współpracuje, albo partnera, z którym ma związek. Nie czuje tej energii, nie widzi. Czuje inną energię. Czuje innego człowieka. Wyobraź to sobie. Więc nie wie, co to jest za człowiek, ale wie jedno, że ten sukces kolejny w przyszłości nie jest powiązany z tą osobą, z którą dzisiaj jest albo współpracuje. Więc oczywiście podświadomie wtedy mówi, że z jednej strony chce tego sukcesu, ale z drugiej strony mówi, że nie zasługuje na ten sukces, bo ona nie chce być w tym sukcesie z tą osobą, którą dzisiaj jest. A więc co się stanie? Prędzej czy później poszuka kolejnej osoby, taka osoba się znajdzie, żeby ten sukces osiągnąć, bo ta osoba musi wykazać się, musi podzielić się tym nowym sukcesem, ale z nową osobą, z którą będzie jakiś czas. Nieważne, czy miesiąc, czy rok, czy 10 lat. Ale to ma tylko dla tej osoby sukces. To jest jakby ta stara tożsamość, która obawia się, która nie rozumie, jak to jest mieć nowy sukces, ale ze starą osobą. To jest niemożliwe dla tej osoby. Jeżeli już chcesz mieć sukces, to tam w tym nowym sukcesie musi być kolejna nowa osoba. I to jest oczywiście program, stara tożsamość, która chroni tą osobę z jednej strony, ale tak jak powiedziałem, z drugiej strony ta sama osoba mówi, ale ja też nie zasługuję na ten sukces, no bo przecież ja obawiam się tego, co tam może się wydarzyć, jeśli ja byłbym z tą osobą aktualną. Więc drive'a, boosta energetycznego daje jej coś, co zawsze w przeszłości ta osoba robiła.
Podobnym scenariuszem, który sprawia, że to nasze naczynie nie może przyjąć tego, co nasza dusza chce mu dać, to jest sytuacja, kiedy oceniamy drugą osobę za to, że jest starsza, brzydsza, że choruje, być może cierpi na otyłość, być może jest biedniejsza. Któż to wie? Oczywiście nie dzielimy się tym, co myślimy z innymi osobami, ale osądzamy je. I problem polega na tym, że znowu, widzisz, nasza stara tożsamość mówi nam, dlaczego osądzamy? Bo chce przetrwać. Bo my jesteśmy młodsi, piękniejsi, bogatsi, jesteśmy w lepszej sytuacji. Więc oczywiście my tego świadomie nie chcemy powiedzieć, my nawet, można by powiedzieć, wypieramy to z siebie, że tak jest i nie chcemy tej starej tożsamości, ale właśnie w tej starej tożsamości w pierwszym czy w drugim przykładzie jest sukces, jest klucz do sukcesu, który my bardzo często ignorujemy. Ponieważ my ignorujemy tą starą tożsamość. Nie chcemy mieć z nią nic wspólnego, bo jest nam wstyd. Czujemy wstyd, kiedy byśmy powiedzieli, że tak myślimy, że tak oceniamy, że tego pragniemy. Nie możemy się tego przyznać. Bardzo ciężko się jest do tego przyznać. Ale właśnie, widzisz, kluczem do tego, aby powiększyć nasze naczynie, jest ta stara tożsamość, jest podświadomość, która chce przetrwać, którą my ignorujemy. Bo bardzo często wtedy skupiamy się tylko na tym, co jest nowe, na nowej tożsamości. I dlatego bardzo często, kiedy oceniamy drugą osobę, my będziemy musieli przejść przez ten sam albo bardzo, bardzo podobny scenariusz, przez który przechodzi ta osoba. Pytanie dlaczego? Dlatego, że jesteśmy jeden, jesteśmy jednością. Że ta druga osoba to także inteligentna energia, tak jak ty albo ja. Więc tak de facto my nie oceniamy drugiej osoby, tylko oceniamy tą inteligentną energię. A ponieważ oceniamy, to powinniśmy przejść przez ten sam ból i cierpienie, albo bardzo podobne. A dlaczego? Bo wtedy nie będziemy oceniać. Zwróć uwagę, jak przejdziemy przez ten sam ból i wyzwanie, przez które przechodzi ta osoba, którą oceniamy, to dopiero wtedy zrozumiemy tą osobę. To dopiero wtedy będziemy wiedzieć, jak to jest. To dopiero wtedy będziemy mówić, dobrze, to ja już nie oceniam tej osoby. Ale nie ma takiej potrzeby, żeby tak było. Problemem zawsze jest to, że to nasze naczynie duchowe chce przetrwać.
I my wtedy ignorujemy tą starą tożsamość, ale kluczem do sukcesu właśnie jest ta stara tożsamość. Właśnie kluczem do sukcesu jest ta stara tożsamość i to w przepiękny sposób ponownie wyjaśnia nam nauka kabalistyczna, kabaliści, którzy w bardzo precyzyjny sposób odzwierciedlają nam i uczą nas tego, że nie mamy pozbyć się, przeciwstawić się, walczyć albo zaprzeczyć, że ta stara tożsamość nie jest nam już tak de facto potrzebna, bo jej nie potrzebujemy, skupmy się na czymś nowym. Nie, wręcz przeciwnie. My potrzebujemy ją do sukcesu. A więc co zrobić, żeby jednak to naczynie powiększyło się, abyśmy mogli dostać to bogactwo od tej naszej duszy, która chce się z nami podzielić przecież tym wszystkim, co już raz otrzymała. Powinniśmy modlić się, ale nie modlić się po to, żeby pozbyć się tego problemu, po to, żeby dostać to, czego pragniemy, po to, żeby ta sytuacja się w końcu zakończyła, żeby się zmieniła, że nie chcemy przez nią już więcej przechodzić, jak długo to jeszcze będzie trwało. Albo dziękować, że nie jesteśmy tą osobą, w której jesteśmy, którą ocenialiśmy. Albo też, że pragniemy dostać tego, czego my pragniemy, ale bez tej osoby, z którą teraz jesteśmy na przykład. To nie jest modlitwa, to nie zmienia tego pragnienia. Widzisz, to nie zmieni tej tożsamości. To nie zmieni tej tożsamości, która jest w naszej świadomości. Co zmieni ją, to jest modlitwa. Co zmieni ją, to jest rozmowa z podświadomością. Na głos. To jest rozmowa, szczera rozmowa, że widzimy i doceniamy tą starą tożsamość za to, co robi. Doceniajmy naszą tożsamość starą za to, że próbuje nas wziąć do sukcesu kolejnego, ale z inną osobą. Powiedzmy to jej, że to robiliśmy kiedyś, że to robiła nam kiedyś, że kiedyś ocenialiśmy, bo chcieliśmy czuć się, że przetrwamy, że jesteśmy lepsi, że nie jesteśmy jeszcze w tak trudnej sytuacji, jak są inne osoby i im współczujemy. Powiedzmy to jej. Rozmawiajmy z nią. Powiedzmy, że jesteśmy tego świadomi, widzimy i doceniamy to, co ona dla nas do tej pory robiła.
Bądźmy szczerzy. Docenimy za każdym razem tą część. Ale możemy też jej powiedzieć, że rozumiemy, dlaczego się obawia, bo nigdy wcześniej tam nie była. Bo nigdy wcześniej nie było tak, że nie oceniała. Bo nigdy wcześniej nie było tak, że mógłbym osiągnąć nowy sukces, ale ze starym tym partnerem biznesowym albo tym partnerem z mojego życia prywatnego. Jesteśmy na to gotowi. Ta szczera rozmowa sprawi, że ta sytuacja, w której jesteś, w której cierpisz, w której jest ból i cierpienie, zacznie się zmieniać. Widzisz, bo wtedy my mówimy, że kiedy rozmawiamy z podświadomością, my mówimy, że chcemy zostać w tym bólu. My mówimy, że akceptujemy ten ból. My mówimy, że on nam nie przeszkadza, ponieważ ból pokazuje nam, gdzie to nasze naczynie duchowe jeszcze nie dojrzało. Jeszcze nie jest gotowe na to, żeby otrzymać to od tej duszy, to, czego ono pragnie. Więc ten ból jest konieczny. I kiedy my z nim rozmawiamy, kiedy rozmawiamy z naszą podświadomością, mówiąc o tym bólu, że chcemy uciec od niego przecież, to jednocześnie mówimy, że rozumiemy, skąd ten ból. Jednocześnie mówimy, tak, okej, wiem, czego chcesz. Chcesz, żebym pozbył się tego bólu, ale może jednak powinienem w tym bólu nieco zostać przez jakiś czas. A nie uciekać do nowego scenariusza, gdzie poczuję się przez jakiś czas po prostu lepiej. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zapraszam Ciebie na stronę michaelketer.com, gdzie możesz umówić się ze mną na 25-minutowy konsulting. Możesz także zamówić książkę Instagratyfikacja lub jeśli uznasz, że ta wiedza pomoże też innym osobom, to podziel się tym filmikiem z tą osobą, która być może jest bliska Twemu sercu albo chcesz po prostu jej pomóc. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Michael Keter.